Dzień dobry, w dzisiejszym AR chciałbym Wam powiedzieć o nowym herbicydzie do ochrony buraków cukrowych. A ponieważ faza jest sprzyjająca wykonywaniu zabiegów nalistnych, no to będę miał o czym mówić. Firma Invigo, polski producent środków ochrony roślin, dostarczyła nam nowy zestaw herbicydowy Solider plus Asystent. Jest to w tym roku nowość w ochronie buraka cukrowego przed chwastami. Nowość o zastosowaniu nalistnym. Jak widzicie, no, produkt jest zawarty w takim opakowaniu zbiorczym, w którym znajdują się właśnie herbicyd Solider oraz asystent, czyli adiuwant, którego głównym celem jest, z tego co jest napisane na opakowaniu, zwilżenie liści chwastów, które chcemy zwalczyć. W opakowaniu, które dostałem, znajduje się ćwiartka asystenta oraz również ćwiartka herbicydu Solider OD. Sorry. Myślę, że najważniejszą informacją, która pomoże nam dowiedzieć się, jakim produktem jest Solider, jest substancja czynna zawarta w tym produkcie. Jest to triflusulfuron metylowy, czyli związek z grupy pochodnych sulfonylomocznika o stężeniu 150 gramów w jednym litrze produktu.
Miałam, już jedno takie otwierałam.
Herbicyd Solider został zarejestrowany przez Ministerstwo Rolnictwa 29 maja 2018 roku, a więc nie mógł być stosowany ten produkt w ubiegłym sezonie, a możemy go stosować już w tym. Jeżeli chodzi o zastosowanie i rejestrację w uprawach, to przede wszystkim jest to herbicyd dedykowany, przeznaczony do ochrony uprawy buraka cukrowego przed chwastami dwuliściennymi. I można go stosować od fazy widocznego pierwszego liścia właściwego buraka do momentu całkowitego zakrycia międzyrzędzi, czyli tak naprawdę można herbicyd Solider stosować przez ten cały okres wegetacji od momentu, kiedy buraki wzejdą. Jaka dawka? Maksymalne stosowanie jednorazowe to 0,13 litra na hektar, aczkolwiek producent zaleca stosowanie dawki 0,1 litra na hektar wraz z adiuwantem asystent, który jest właśnie spakowany w opakowaniu zbiorczym. Dawka asystenta 0,1 litra na hektar. Maksymalna liczba zabiegów w sezonie wegetacyjnym 3. I myślę, że to też jest fajna i praktyczna informacja, która zwraca uwagę na to, że ten produkt, ten herbicyd możecie stosować wielokrotnie w celu zwalczenia chwastów. Chwasty najbardziej wrażliwe na działanie herbicydu Solider OD to takie gatunki jak przytulia czepna czy szarłat szorstki, a więc na pewno chwasty bardzo ważne w uprawie buraka cukrowego, ważne do zwalczenia, ale w Wśród chwastów, które możemy zaliczyć do również wysoko wrażliwych, są m.in. samosiewy rzepaku. Samosiewy rzepaku, z którymi bardzo często w uprawach buraka cukrowego macie problem, które herbicydami doglebowymi zwalczacie przy zastosowaniu m.in. metamitronu, a nalistnie możecie zastosować m.in. właśnie herbicyd Solider OD. Co więcej, w mieszaninie zbiornikowej wraz z adiuwantem Asystent chwastem wrażliwym jest komosa biała, czyli chwast najgroźniejszy w uprawach ciepłolubnych, takich jak buraki cukrowe czy kukurydza. Bardzo często pytacie, czym mogę komosę zwalczyć w burakach, kiedy ona ma już powyżej dwóch liści właściwych, czyli wtedy, kiedy herbicydy doglebowe już nie działają. No to myślę, że teraz jest rozwiązanie gotowe, które można wykorzystać, przynajmniej według tego, co zaleca producent herbicydu. Co więcej, bo tutaj widzę, że nie doczytałem, przepraszam za niedopatrzenie, maksymalna liczba zabiegów w sezonie wegetacyjnym to 4, a nie 3. Liczba zabiegów 3 dotyczy stosowania solo w dawce 0,13, a jeżeli stosujecie razem z adiuwantem Asystent w tej mniejszej dawce, niższej dawce 0,1 litra na hektar, to wtedy możecie wykonać aż 4 zabiegi herbicydem Solider OD. Odstępy między zabiegami. Producent firma Invigo tutaj rekomenduje odstęp między 5 a 10 dni między kolejnymi opryskami tym herbicydem, aczkolwiek doskonale myślę, że wiecie z doświadczenia i praktyki własnej, że te zabiegi muszą być wykonywane wtedy, kiedy kolejne chwasty już są widoczne na plantacji, wtedy, kiedy możemy je skutecznie w nalistny sposób zwalczyć. Jak działa Solider OD? Przede wszystkim jest to sulfonylomocznik, a więc inhibitor działania enzymu syntazy acetomleczanowej, tak zwanego ALS. To taki skrót, który powszechnie słyszymy bardzo często w przypadku odporności np. miotły zbożowej w zbożach. Objawy działania preparatu Solider występują w postaci przyjaśnień, żółknięć, nekroz, a dalej brązowienia liści wrażliwych chwastów występujące w ciągu kilku dni od zastosowania produktu. Co więcej, ciepło i odpowiednia ilość wilgoci w glebie wpływają korzystnie na działanie preparatu, a susza lub chłody wstrzymują czy też spowalniają działanie herbicydu Solider. Środek wykazuje pełną selektywność dla roślin buraka, to znaczy, że buraki jak gdyby rozkładają herbicyd do form nieaktywnych, czyli nie jest on groźny dla buraka niezależnie od fazy rozwojowej. Tak jak słyszeliście w poprzednim odcinku w rozmowie z Mateuszem wskazaliśmy na to, że w tym sezonie najprawdopodobniej będzie potrzeba wykonania jeszcze jednego, a nawet może dwóch zabiegów herbicydowych w burakach cukrowych. I na pewno te zabiegi powinny przede wszystkim opierać się na działaniu substancji nalistnych, tak aby dobić, zwalczyć te chwasty, które gdzieś tam na plantacjach buraków jeszcze mogą występować. Jeżeli szukacie rozwiązania, no to myślę, że dzisiaj poznaliśmy odpowiedź na to, co możemy jeszcze zastosować, żeby ochronić buraki przed ważnymi, groźnymi chwastami w buraku. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia w następnym odcinku ARU. Cześć!